Jeszcze w tym roku rozpocząć ma się gruntowna przebudowa stadionu miejskiego w Mikstacie. Obok boiska powstanie profesjonalna scena, zadaszona widownia i skatepark. Pieniądze na realizację tego zadania w wysokości 900 tysięcy złotych samorząd pozyskał z rządowego funduszu Polski Ład. Pierwsze prace porządkowe na terenie stadionu już się rozpoczęły. Lada moment ogłoszony ma zostać przetarg, który wyłonić ma wykonawcę zadania. Projekt modernizacji stadionu jest już gotowy i trzeba przyznać, że robi wrażenie.
Obecnie jesteśmy na etapie prac rozbiórkowych, natomiast to, co dzisiaj już widać szczególnie, to wycięty starodrzew brzozowy, ale te prace już tak czy tak byłyby wykonywane z uwagi na to, że te drzewa były już w takim stanie, którym zagrażał sąsiednim budynkom. Dzięki tej inwestycji będziemy mogli, bo to od razu wpisaliśmy w zadanie, odtworzyć drzewostan, żeby brzozy nadal były dominującym elementem ulicy Brzozowej.
W ramach inwestycji zostaną rozbudowane nowe trybuny przy boisku piłkarskim, powstanie infrastruktura do uprawiania lekkiej atletyki, bieżnia i skocznia oraz pojawią się nowe szatnie kontenerowe.
Cieszy to, że również dofinansowanie z Polskiego Ładu jest, ale przy obecnych cenach będziemy rozważać zakres tych robót i zobaczymy, czy nie będziemy etapować. A warto zobaczyć wizualizację, bo ten stadion zmieni się nie do poznania.
Projekt przewiduje budowę skateparku oraz montaż niezbędnej infrastruktury, jak oświetlenie. Pod specjalnie wybudowanym zadaszeniem w kształcie deskorolki zamontowane zostaną również nowe ławki i stoły.